Dzień dobry. Wróciłem do mojego bluszczu, który jest za mną. Bardzo się za nim stęskniłem, on jest naprawdę śliczny, ale nie o bluszczu chcę tu dzisiaj mówić, bo mamy dwa cudowne teksty. Pierwszy tekst to jest Księga Rodzaju, kiedy mamy tą historię wyprowadzenia Lota z Sodomy i Gomory, bo Bóg niszczy Sodomę i Gomorę. I drugi tekst to jest burza na jeziorze, kiedy Pan Jezus uspokaja burzę i spanikowanych apostołów nazywa ludźmi niewierzącymi albo ludźmi małej wiary. I teraz zobaczcie, mówię o dwóch tekstach, dlatego że jeśli weźmiemy Stary Testament i historię Sodomy i Gomory tylko i wyłącznie bez Nowego, to rzeczywiście mamy obraz Boga strasznego. Boga, który, jak sam autor w Księdze Rodzaju mówi, zniszczył, a więc Boga, który niszczy, Boga, który jest mściwy, Boga, który trzyma tylko z wybranymi, którzy oddają Mu cześć. Straszny Bóg. Chyba gorszy niż niejeden człowiek w XXI wieku, gdzie wiemy, że wielu ateistów potrafi robić niesamowicie dobre rzeczy. Tylko że mamy jedną bardzo ważną uwagę. Nie możemy przeczytać Starego Testamentu, mówię o ludziach wiary, nie możemy przeczytać Starego Testamentu bez Nowego Testamentu, bo wtedy dopiero widzimy całość i wtedy widzimy, że Bóg to nie jest ktoś, kto jest mściwy, to nie jest ktoś, kto niszczy, ale Bóg to jest ktoś, kto ma imię Jezus, a imię Jezus znaczy Bóg zbawia. I Bóg jest Bogiem zbawienia, czyli wyrwania ze zła, a nie Bogiem, który niszczy człowieka za zło. To bardzo ważne, bo w takim kluczu musimy odczytać tę scenę z Księgi Rodzaju. Zobaczcie, Bóg wyprowadza żonę Lota i Lota i jego rodzinę i najbliższych z ziemi sodomskiej, dlatego że Lot chciał wyjść i współpracować z Panem Bogiem. Wczoraj czytaliśmy tekst, kiedy Abraham targuje się z Bogiem o to, żeby uratować te miasta i chce wyciągnąć ludzi na podstawie świadectwa sprawiedliwych i nie znajduje ich. I to jest właśnie to, że Bóg wyprowadza tych, którzy chcą wyjść. A więc Bóg jest zbawicielem, a nie Bóg jest niszczycielem. Prawdopodobnie, ja nie jestem historykiem, trzeba by jakiegoś historyka Biblii wziąć i zaprzęgnąć tutaj do tego wideo, ale prawdopodobnie było jakieś wydarzenie, które ludzie z perspektywy czasu zinterpretowali jako karę Bożą za zło. My dzisiaj wiemy, że, to jeszcze raz powtórzę, Bóg jest Zbawicielem, a więc musimy tę historię odczytać od strony Lota i zobaczyć, że Bóg jest tym, który wyprowadza człowieka ze zła. Kogo wyprowadza? No tego, kto chce, tego, kto chce posłuchać głosu Bożego. A więc Bóg nam się objawia jako ktoś, kto Daje znaki, przychodzi do człowieka i mówi: słuchaj, siedzisz w wielkim bagnie, siedzisz w wielkim syfie, siedzisz w wielkim złu, jeśli chcesz, to ja ci pomogę z tego wyjść, to ja cię uratuję, to dam ci nowy kraj, dam ci nowe miasto, dam ci nowe życie. I zobaczcie, tak jest też z nami. Bóg przychodzi i mówi: to ja cię wyrwę z tego, co jest twoją ciemnością, to ja cię wyrwę z tego zła, w którym jesteś, a my mówimy: nie, ja wolę Sodomę. Tam może jest zło, ale ja znam ten kraj i ja się tam dobrze czuję. Lot i jego żona wyszli. I możemy zobaczyć też coś niesamowitego na przykładzie żony Lota. Znowu ktoś powie, zobaczcie, no taki fajny Bóg wyprowadza ludzi ze zła, ale jak tylko ci się potknie noga, choćby w ciekawości, to cię zamieni w słup soli. To jest bardzo ważny obraz tej całej sytuacji, bo zobaczcie, kim jest żona Lota. Żona Lota jest kimś, kto się odwraca. Tak, wiem, że tam też macie napisane, że Bóg jest dobry. Żona Lota się odwraca i co robi? Kontempluje zło. Z jednej strony wychodzi z tego zła, a z drugiej strony odwraca się ku temu złu i na nie patrzy. I co robi zło z człowiekiem, który je kontempluje? Paraliżuje takiego człowieka. Człowiek, który jest wpatrzony w zło, zaczyna być człowiekiem sparaliżowanym, nie jest w stanie się ruszyć. I to zło to może być bardzo różna postać. To może być tak, że to jest dosłownie jakiś grzech i ty sobie na ten grzech patrzysz i nie możesz odejść od tego grzechu, ale to też może być zło, które ciebie w jakiś sposób dotyka. Oglądacie mnie w internecie, to może być na przykład ten przysłowiowy już i wszyscy o tym mówią, hejt w internecie. Możesz w tym siedzieć, czytać te komentarze, możesz się tym karmić, możesz sprawiać, że twoje życie tak naprawdę traci na wartości, bo zamiast żyć, to jesteś sparaliżowany i czytasz te bzdury i to zło, które widzisz, to zło, które czytasz, sprawia, że nie jesteś w stanie żyć. I Bóg nam pokazuje w tej scenie bardzo prostą rzecz. Musisz zrobić tą decyzję, podjąć ten krok i pójść od zła ku nowemu życiu, ku dobru. Nie dlatego, że jesteś dobry, a dlatego, że jesteś bez grzechu. Nie dlatego, że Bóg cię wybrał i jesteś lepszy od innych, ale dlatego, że dzięki łasce Bożej, i to wiemy z Nowego Testamentu, usłyszałeś głos Pana Boga i możesz iść ku czemuś nowemu. A więc czytając Księgę Rodzaju i te sceny, kiedy Bóg niszczy Sodomę i Gomorę, jak mówi autor natchniony, zobacz, że Bóg tak naprawdę w tej scenie nie jest niszczycielem, ale jest Bogiem, który wyprowadza ze zła człowieka.
Jak się zachować wobec zła? No widać to w Nowym Testamencie, w dzisiejszej Ewangelii. Nie kontempluj zła, tak jak to robiła żona Lota, ale patrz na Jezusa. To jest dokładnie to, co robią apostołowie. Patrzą na chmury, patrzą na fale, patrzą na to wszystko, co się dzieje, zamiast patrzeć na Jezusa. I dopiero na samym końcu, i to też pokazuje niesamowitość Ewangelii, zaczynają krzyczeć do Jezusa: Panie, ratuj, bo giniemy. I okej, Pan Jezus im daje reprymendę, ale tak naprawdę ich ratuje. I taki jest nasz Bóg, że nawet jeśli jesteś już na końcu tego procesu, którym cię zło pochłania, to krzycz: Panie, ratuj, bo ja umieram, bo ginę, bo nie daję rady. I On cię uratuje. Cała ta dzisiejsza historia pokazuje, że Bóg jest kimś, kto jest większy od zła, jakiekolwiek by ono nie było, i że jest kimś, kto chce cię wyrwać, tylko bądź kimś, kto z nim współpracuje. Wtedy zobaczysz, że Biblia jest opowieścią o tym, że Pan Bóg cię bardzo kocha, że Bóg jest w tobie zakochany, że jest dobry dla człowieka, a nie jest kimś, kto przychodzi, żeby być jeszcze jednym sędzią, jeszcze jednym arbitrem w twoim życiu, żeby cię potępić, znaleźć na ciebie haka, ale robi wszystko, żeby cię wyrwać. Tylko nie kontempluj zła, bo się zamienisz w słup soli. Dobrego wtorku wam życzę.